Jestem Marcin, mam 27 lat. Na co dzień w wolnym czasie lubię majsterkować, spędzać czas w warsztacie. Natomiast dzisiaj zajmiemy się sprzątaniem i testowaniem tego oto samostojącego, bezszczotkowego odkurzacza od firmy RYOBI, który działa na baterię RYOBI One Plus. Postaram się Wam przedstawić ten produkt oraz pokazać, jak dobrze się spisuje, jak wygląda. A zaczniemy od unboxingu. Tak prezentuje się nasz zestaw po unboxingu. A tak wygląda już po złożeniu. Nasz odkurzacz potrafi stać samodzielnie, a oprócz tego prezentuje się doskonale razem ze swoim designem. Działa na baterię RYOBI One Plus, które bardzo szybko założymy. Przedstawię Wam ten odkurzacz i sposób jego użycia. Jest to model RASV18BL. Jego obsługa jest bardzo prosta. Znajduje się tutaj włącznik oraz mamy trzy diody, które sygnalizują aktualną moc ssania odkurzacza. Zwiększamy za pomocą plusa, ujmujemy minusem, a ten przycisk odpowiada za włączenie szczotek zbierających nieczystości. W tym zestawie znajdują się dwa akcesoria ze szczotkami, szersze oraz węższe, oraz akcesoria, które są już znane ze zwykłych odkurzaczy, które możemy łatwo wymieniać. Znajduje się tutaj bardzo sprytny uchwyt, dzięki któremu dwoje z akcesoriów możemy mieć zawsze przy sobie. Rozkładanie naszego odkurzacza na części pierwsze jest również proste. Odbywa się za pomocą takich jasno-zielonych klików. Tak wygląda odkurzacz już rozebrany. Aby opróżnić nasze nieczystości, wystarczy pociągnąć ku górze oraz za pomocą tego przycisku pozbyć się nieczystości. Te końcówki wymienia się bardzo prosto i szybko. W naszym odkurzaczu znajduje się specjalna dioda, która podświetla miejsce sprzątania, dzięki której też widzimy, w którym miejscu zalega większa ilość brudu i możemy zadziałać naszym odkurzaczem. To, co również jest jego wielką zaletą, to to, że jest w stanie praktycznie się położyć i dostać do trudno dostępnych miejsc, tak jak pod łóżko bądź pod stół. A największym plusem jest to, że działa na baterię, nie potrzebujemy kabla i bardzo szybko możemy zmieniać pomieszczenia. Zobaczcie sami, z jaką łatwością jesteśmy w stanie odkurzać schody, nie zważając na kabel. Kolejna rzecz, która bardzo podoba mi się w tym odkurzaczu, to to, że w dynamiczny sposób możemy zmienić system tej pracy i z odkurzania podłogi dynamicznie przejść na odkurzanie parapetu z resztek po kwiatkach bądź innego brudu.
A teraz sprawdzimy naszą mniejszą turboszczotkę, która zmierzy się z zabrudzeniami na sofie. Kolejno rozsypany cukier, płatki owsiane oraz mąka. Zobaczymy, jak da sobie radę. Toczymy niełatwą walkę z trotem, który został umieszczony na wykładzinie przed wejściem do domu oraz na panelach winylowych. Zobaczymy, jak odkurzacz da sobie radę z tak trudnym przeciwnikiem. Często, gdy wchodzimy do domu, po prostu różne, różne brudy zostają na tej wykładzinie. Sprawdźmy w ekstremalnych warunkach to urządzenie. Dzięki różnym dedykowanym końcówkom nasz odkurzacz znajdzie wiele zastosowań w różnych miejscach. Na przykład w naszym samochodzie osobowym jesteśmy w stanie dotrzeć w trudno dostępne miejsca. Ok, jesteśmy już po testach tego urządzenia, a teraz moja opinia na jego temat. To świetny odkurzacz wolnostojący, który zajmuje w domu niewiele miejsca, spasuje do każdego nowoczesnego salonu dzięki swojemu designowi. Zdecydowanie wyróżnia się na tle innych marek. Nie mówiąc już o tym, że mamy dostęp do systemu ryobi One Plus i możemy kolejne narzędzia dokupić i działać na jednych bateriach. Jego największą zaletą jest jego moc na silniku bezszczotkowym oraz wygląd, który przyciąga wzrok. Szczerze Wam go polecam. Działa świetnie, wygląda superowo, a jeżeli macie już w domu system ryobi One Plus, to macie duży pakiet mocy, na którym możecie działać długi czas. Moja rada do tego urządzenia to uważać na kable, ponieważ turboszczotki potrafią wciągnąć ładowarki bądź jakieś inne przewody oraz zaopatrzyć się w akumulatory powyżej 4 Ah. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia.